Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. To już jest szósty dzień naszego tygodnia z Call Me Blondie. Naprawdę absolutnie nie mam pojęcia, kiedy te pięć dni nam tutaj wspólnie upłynęło, ale najważniejsze jest dla mnie to, że dla mnie jest to ogromna przyjemność, a wiem, że i Wy z, z chęcią do tych filmów wieczorem zasiadacie, więc to jest dla mnie po prostu najważniejsze. I odpowiadając na pytania, które pojawiły się pod, pod poprzednimi mm, właśnie filmami z cyklu Tydzień z Call Me Blondie, czy będę nagrywać jeszcze w przyszłości Tydzień z Call Me Blondie? No jasne, że tak, przecież to jest najfajniejsze, co tutaj na tym kanale może mnie spotkać, a jeżeli widzę, że spotyka się to z Waszym pozytywnym odbiorem, no to nie ma innej opcji. Oczywiście, że w przyszłości też takie tygodnie będę dla Was nagrywać. Dzisiaj, dzisiaj jest to już szósty dzień i przygotowałam dla Was makijaż, do którego mm, nagrania właśnie to Wy mnie zainspirowałyście, dlatego że e, kiedy mniej więcej tydzień temu wrzuciłam swoje zdjęcie na Instagram, e, nigdy w życiu nie otrzymałam tylu lajków, tylu pozytywnych komentarzy i tak przemiłego, pozytywnego odbioru od Was, właśnie jak te kilka dni temu pod tym zdjęciem, więc stwierdziłam, że jeżeli to zdjęcie Wam się spodobało, jeżeli ten makijaż Wam się spodobał, a wiem, że tak było, to nie mogę zrobić nic innego, tylko po prostu dzisiaj go dla Was odtworzyć. Lista wszystkich kosmetyków, które wykorzystałam i jakieś takie, wiecie, lepsze, ciekawsze zdjęcie znajdziecie um, oczywiście w opisie. Tam będzie link do mojego bloga, gdzie wszystkie te e, produkty, zdjęcia e, i opisy znajdziecie. No to co, zaczynamy. Powiem Wam, um, chociaż widzieliście przed chwilą zdjęcie, natomiast powiem Wam, że dzisiaj będę bazować głównie na produktach kremowych, więc wszystkie um, ciężkie e, pudry, um, cienie w, cienie w, w kamieniu, właśnie jakieś pyłki, tego dzisiaj, tego dzisiaj nie będzie. Dzisiaj będę stawiała na lekkość, na lekkość formy, bo jeżeli chodzi o treść, to jak widziałyście, usta będą naprawdę bardzo mocne, usta będą ombre, pomalowane dwoma rodzajami produktów, dwoma kolorami, także jest to makijaż na pewno dla odważnych, ale jest to też makijaż dla tych z Was, które w karnawale chcą um, zrobić naprawdę duże wrażenie, ale swoim bardzo niewielkim wysiłkiem i niewielkim kosztem, e, dlatego że no, ten makijaż um, odtworzycie w dziesięć, maksymalnie dwanaście minut, jeżeli jeszcze kawkę sobie wypijecie w międzyczasie, a efekt jest naprawdę fajny. A wiecie, że dla mnie jest najlepsze to, żeby nie robić jakichś mega wyszukane makijaże, gdzie ja tu się spocę, Wam będzie trudno tworzyć, tylko najfajniejsza dla mnie jest prostota i na to zawsze stawiam. Więc co? Zabieram się do pracy. Makijaż zacznę od wykonywania makijażu twarzy, bo tak mi jest po prostu najwygodniej i tak e, najbardziej lubię. E, wiecie, że jakiś czas temu, mniej więcej pięć czy sześć miesięcy temu, e, przestawiłam się z używania tradycyjnych podkładów na rzecz kremów B B i dzisiaj też takiego kremu B B będę, będę używać. Jest to krem przeznaczony tylko dla osób z cerą mieszaną i tłustą. Jest to e, Dream Pure B B Cream. Nakładam go na twarz, a następnie e, moje wielkie cienie pod, pod oczami będę przykrywać korektorem w kremie Affinitone w odcieniu zero jeden Nude Beige, czyli tym najjaśniejszym.
Honey, give it one more chance. Worrying, honey, give it one more chance.
Korektor i krem B B mamy ze sobą teraz ładnie połączone, więc koniecznie musimy je utrwalić. Ja będę stosować puder Affinitone w odcieniu zero dziewięć Opal Rose. Nakładam go na powieki, pod oczy, aby utrwalić nałożony wcześniej korektor, a także na całą strefę T, czyli na czoło, nos i brodę. I teraz przechodzę do mm, produktów w sztyfcie. Jest to tak naprawdę podkład w sztyfcie. Ja go stosuję jako bronzer. Jest to najciemniejszy z możliwych odcieni Sun Beige dwieście pięćdziesiąt. E, I będę dzisiaj nim konturować sobie całą twarz. Początkowo w mniejszej ilości, bo wiecie, dołożyć zawsze jest łatwo. Delikatnie na linii żuchwy. I teraz mm, biorę pędzelek z włosia syntetycznego i będę to delikatnie rozcierać. Zdecydowanie z tymi kreskami nie wychodźcie z domu. To na pewno nie będzie fajnie wyglądać. Biorę teraz mniejszy pędzelek i najjaśniejszym cieniem z paletki iStudio w odcieniu trzynaście Nude Beige będę zaznaczać szczyty kości policzkowych. Dzisiaj odpuszczam sobie stosowanie różu, natomiast rozświetlacz jak najbardziej na wieczorne wyjście. Będzie pięknie wyglądał zarówno na żywo, jak i na zdjęciach, a róż odpuszczam sobie z tego względu, że jeżeli będziecie bawić się dużo, skakać i tańczyć i imprezować, to te naturalne rumieńce i tak się pojawią. Teraz przejdę do podkreślania brwi, oczywiście przy pomocy mojego ukochanego cienia w kremie czterdzieści Permanent Taupe.
Give it one more chance.
Makijaż oka, tak jak mówiłam, wykonam przy pomocy dwóch produktów w kremie. Właściwie e, takim typowym kremem jest e, ten e, On and On Bronze z Color Tattoo, natomiast drugim produktem jest kredka, której dzisiaj będę używać jako bazę na całą powiekę. E, z racji tego, jak mocne będą usta, a jak mocne będą usta, to widzieliście i przekonacie się e, za chwilę, ale z racji tego, że makijaż no, ust gra tutaj, jakby nie patrzeć, decydującą rolę, to na cały obszar e, powieki nakładam jedynie właśnie tą złotą kredkę, na cały obszar powieki ruchomej, aż do załamania, natomiast ani milimetra powyżej. Nakładam ją też w wewnętrzny kącik i obszar dolnej powieki na linii rzęs. A na obszar zewnętrznego kącika powieki nakładam cień w kremie Color Tattoo dwadzieścia cztery w odcieniu On and On Bronze, takim małym, właściwie mogłam powiedzieć średnim pędzelkiem. Ten akurat jest z włosia naturalnego, natomiast najłatwiej by było, gdyby był on syntetyczny. Nakładam tutaj niewielką ilość produktu. Rozcieram sobie o wierzch dłoni i dosłownie delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie muskam tylko zewnętrzny kącik. I tak samo jak z poprzednią kredką nie wychodzę tym produktem poza obszar załamania.
Give it one more chance. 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 More chance. More chance. More chance. More chance.
Give it one more chance. Worrying, honey.
Przyszedł czas na usta, czyli na to, na co Wy na pewno najbardziej czekacie i na to, na co ja się najbardziej cieszę. Dlatego, że o ile o całym makijażu można powiedzieć, że jest minimalistyczny, to o ustach już tego na pewno nie powiecie. Pierwszym krokiem będzie rozświetlenie łuku Kupidyna cieniem, którym stosow- który stosowałam już wcześniej do rozświetlenia kości policzkowych. I nakładam ten rozświetlacz, ten cień w zasadzie, małym pędzelkiem na łuk Kupidyna. Ja moje ombre usta będę tworzyć przy pomocy dwóch produktów, dwóch naprawdę intensywnych produktów i dwóch takich produktów, których obecności może się nie spodziewacie, szczególnie jednego. Jeżeli chodzi o ten kolor jaśniejszy, będzie to w moim wypadku taki mocny, przepiękny fiolet, który, o którym już Wam wiele razy mówiłam. A do tworzenia tych zaciemnień na ustach, właśnie na styku ust, do tworzenia takiego prawdziwego ombre, będę używać kredki Master Kajal w odcieniu czarnym. Natomiast na obszar całych ust nakładam właśnie tą pomadkę, którą wybrałam w tym pięknym fioletowym odcieniu. I teraz przechodzę do rysowania obrysu czarną kredką. Początkowo będzie to wyglądać strasznie, nie martwcie się. Za chwilę sobie z tym poradzimy.
Tym oto sposobem moja karnawałowa, makijażowa propozycja jest już gotowa. Delikatne, pomalowane złotymi cieniami em, oczy oraz pieruńsko seksowne, pieruńsko mocne, fioletowo-czarne usta. To z pewnością od, em, propozycja dla tych z Was, które są bardzo odważne, ale kiedy być odważnym, jak nie podczas karnawałowych szaleństw, których oczywiście Wam serdecznie życzę. Mam nadzieję, że no, znajdzie się choć jedna z Was, e, której ten makijaż się przyda, którym jedna z Was, choć jedna z Was będzie się chciała zainspirować. Wszystkim Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to poproszę oczywiście o kciuka w górę. E, I do zobaczenia do jutra, e, do ostatniego filmiku siódmego dnia e, z cyklu Call Me Blondie. Tydzień z Call Me Blondie. Pa, pa!